Dzień dobry, Edyta Plich, Towarzystwo Inteligentnej Młodzieży. Dzisiaj spotykamy się po to, aby powiedzieć sobie kilka słów na temat Liceum imienia Tadeusza Czackiego w Warszawie. Naszym gościem jest Michał. Witam Cię serdecznie i bardzo dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie.
Dzień dobry, witam serdecznie, dziękuję.
Michał, czy mógłbyś powiedzieć, dlaczego wybrałeś tą szkołę, co Cię w niej uwiodło i czy znalazłeś to, czego szukałeś?
Yy, tak, więc jeśli chodzi o Liceum Czackiego, to tak jak się nad tym zastanawiałem, to, mm, no to jest trochę ciężkie do stwierdzenia, ale wydaje mi się tak intuicyjnie, że nie mógłbym wybrać lepiej. Jestem tego raczej tak pewny. Mm, wybrałem to liceum głównie dlatego, że słyszałem opinię, że możliwe jest pójście na profil ścisły przy takim jednoczesnym zachowaniu jakiegoś humanistycznego rozwoju, to znaczy no, realizowanie swoich humanistycznych pasji przy jednoczesnym pisaniu matur z przedmiotów ścisłych. I faktycznie to się spełniło. W sensie ta opinia, którą słyszałem od wielu osób, okazała się prawdziwa. No jestem właśnie na profilu, gdzie jest, są rozszerzona matematyka, geografia, ale nie ma żadnego problemu, żeby na przykład rozszerzać polski.
Mhm.
Jest do tego naprawdę dobrze przystosowana kadra i jest też dużo właśnie takiego czasu swobodnego dla uczniów, żeby też właśnie realizować swoje własne pasje poza jakby zakresem przedmiotowym.
Mhm. Powiedz mi, co jest mocną stroną w takim razie Twojej szkoły? Jakie przedmioty uważasz, że są świetnie wykładane? Czy są to zajęcia dodatkowe? Czy to jest kwestia rozszerzeń? Co myślisz, że jest takim hitem właśnie w szkole?
Myślę, że naprawdę dobrą stroną tej szkoły jest to, że pozostawia uczniom naprawdę sporą swobodę, to znaczy pozwala w jakiś taki w miarę indywidualny sposób podejść do nauki. Nie ma takiej jakiejś presji, nie ma dużej ilości zadań domowych. No oczywiście są sprawdziane i to jest wszystko jakoś egzekwowane, ale um, ta presja głównie musi wyjść od ucznia, tak mi się wydaje.
Mhm.
I przez to właśnie też możliwe jest to realizowanie własnych pasji, przez to, że jakby uczeń jakby swobodnie bardzo podchodzi do, do tego, podchodzi bardzo osobiście do tego, jak właśnie chce spędzić ten czas w liceum. No też takim dużym plusem jest moim zdaniem to, że Czacki pozwala na um, uczestniczenie w takiej dużej ilości pozaszkolnych projektów. Nasza szkoła naprawdę realizuje dużą właśnie ilość takich, pozwala przede wszystkim na realizowanie takich projektów pozaszkolnych. Wspiera to i pozwala uczniom właśnie no, się realizować też w tej dziedzinie pozaszkolnej. Tak. No i
Jakie, jakie działania, jakie są to takie projekty na przykład, w których uczestniczysz, które tobie się podobają, realizowane przez...
to znaczy, ja w tym roku organizuję Warszawskie Targi Wolontariatu. To jest taka, to jest taki event, który no w tym roku z powodu pandemii no, odbywa się w trochę inny sposób, natomiast um, chodzi ogólnie o to, że w ramach tych targów różne um, wolontariaty z całej Polski mogły przedstawiać młodzieży swoje oferty i to zazwyczaj było tak, że wynajmowaliśmy przestrzeń w Pałacu Kultury i tam te targi mogły się prezentować, te wolontariaty.
Mhm.
No teraz to będzie w postaci strony internetowej, ale no nadal się odbędzie. I jeszcze z takich innych projektów to na przykład e, Otwarty Uniwersytet imienia Karola Modzelewskiego, który um, polega na tym, to jest taki projekt uczniów z różnych liceów, gdzie właśnie przy współpracy ze środowiskiem akademickim e, różne osoby z tego świata są właśnie zapraszane do liceów um, i prowadzą tam różne wykłady i prelekcje.
Mhm.
Tak, więc i, i to się odbywa przy pełnej współpracy ze strony dyrekcji i też z takiego od wychowawców. Jest to bardzo takie zachęcające właśnie z tej strony.
No świetnie to brzmi. A powiedz mi, a jak wygląda życie społeczne w twojej szkole?
No,
Czy wiele się dzieje? Wiem, że w czasie pandemii wygląda to trochę inaczej, ale wyobraźmy sobie, że wracamy do szkoły, bo kiedyś to jednak nastąpi. Jak było kiedyś, innymi słowy?
mm, to znaczy um, Czacki to jest właśnie przede wszystkim życie społeczne, tak można powiedzieć, ponieważ no, to myślę, że już wiele osób, wiele osób słyszało, kiedy pierwszy raz właśnie zadaję pytanie o Czackiego, to jest właśnie festiwal.
Myślę.
Bardzo dużo się właśnie słyszy o festiwalach w Czackim i przyznam szczerze, że całkiem słusznie, ponieważ Czacki to jest trochę jeden wielki festiwal. Um, są, są właśnie te trzy festiwale, podczas których właśnie to życie społeczne szkoły tętni i ludzie z całej szkoły się poznają, też poznają absolwentów, poznają się od takiej bliższej strony też na przykład z nauczycielami i no właśnie to jest takie coś...
Mhm. Mhm. Powiedz, jakie festiwale, dobrze? Powiedz, jakie to są festiwale.
Mhm. Jest główny festiwal, to jest festiwal teatralny, który odbywa się w grudniu. Tam każda klasa wystawia jakąś swoją sztukę, czy to własną, czy to adaptację już istniejącej i no to wszystko się odbywa właśnie przy współpracy uczniów ze sobą.
Mhm.
To znaczy uczniowie budują scenę, uczniowie nagrywają te sztuki, potem ją wypalają na płytkach, które są możliwe do właśnie do kupienia i to właśnie tak genialnie pokazuje to, jak ta społeczność wewnątrzszkolna tak dobrze ze sobą funkcjonuje. Nigdy wcześniej się nie spotkałem z tym, że jakby też między klasami jest tak duża integracja. Zazwyczaj to jednak jest wewnątrz klas, można by pomyśleć, natomiast w Czackim część moich takich najlepszych znajomości jest właśnie na przykład no, międzyklasowych. Jeśli chodzi o pozostałe festiwale, no to jest to Kawa. Kawa, czyli to jest taki kameralny festiwal, coś takiego na wzór konkursu talentów, takiego pokazu talentów, gdzie właśnie uczniowie pokazują jakieś takie swoje hobby, zainteresowania, co potrafią. Ktoś żongluje, ktoś piecze serniki i no tak, tak. I to się właśnie odbywa też, to, to się odbywa na wiosnę zazwyczaj. Tak, jest jeszcze C S S, czyli Czacki Second Stage i to jest koncert charytatywny, który odbywa się w czerwcu. I to jest właśnie tak, że tutaj już profesjonalne, znaczy takie półprofesjonalne zespoły przychodzą faktycznie do szkoły i, na dwa dni i właśnie tam jest ten koncert.
Mhm.
Podczas tego koncertu jest również licytacja różnych przedmiotów, nauczyciele często tam dają jakieś swoje starożytne kolekcje monet i tak dalej. I właśnie e, zbiórka ta jest przeznaczona na jakąś fundację, m, która no, no to idzie na szczytny cel.
Liceum Czackiego jest jednym z najlepszych liceów w Warszawie. E, powiedz mi, czy to prawda, że w szkole są sami olimpijczycy? Jesteś olimpijczykiem?
E, to znaczy ja miałem konkurs kuratoryjny i też właśnie na, na bazie tego konkursu dostałem się do szkoły i faktycznie znaczna część ludzi um, ma te konkursy, natomiast to nie jest prawda, że dostają się tylko olimpijczycy. To znaczy możliwe jest też, żeby się dostać z, um, z punktów i z dobrych wyników testu.
Tak.
No przy czym też no, tak praktycznie ujmując trzeba mieć zazwyczaj jakiś konkurs, um, jakieś punkty tam, no, tak, punkty.
Dobrze. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Myślę, że to wskazówka dla wielu młodych ludzi, którzy myśli o Twojej szkole. Dziękuję bardzo.
Również dziękuję i szczerze zachęcam wszystkich do Czackiego, bo to wspaniała szkoła.
Dzięki.